Siemanko widzowie, to mój kolejny odcinek, a dzisiaj gramy sobie na duelsach. No. Duelsy takie PvP. Skąd masz lawę? Już tak pytam.
Bekuję.
Nie ma.
Eku.
A jak mówisz? Czemu mnie palisz? Człowieku.
Ja już pereł nie ma. No co próbujesz?
Dawaj, no perełuj się do mnie, no. <laughs> Jaki debil. No, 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 no. Co to ma być za cheaty?
Sikierki cię nawaliłem, a potem z mieczyka.
No nie no, cheaty masz.
No dawaj, <laughs> nie mam. Dawaj, to teraz klikamy.
A to nie ty jesteś?
Co klikamy teraz?
No biję się z tobą, no czemu się nie ruszasz? A to jakiś dark...
Nie bijesz się ze mną, masz laga.
A to jakiś Dark Warson jest. No i co mnie pali ciągle?
Nawet nie powiedzieć, co mam kliknąć.
Ja pierdzielę, jakiś śmieć. Śmieć, śmieć, śmieć. Śmieć za śmieciem wchodzi mi, nie? No co to ma być za uderzenie 350 stopni? Co? <laughs>
No Kostek, co klikamy teraz?
No nie wiem, no ja gram na coś. No czekaj.
Czemu się pytałeś, co ja robię?
Co, mama?
Czemu się pytałeś, co ja robię?
Co robiłaś? Bo coś zamawiałaś?
Gołąbki. Pan dzwonił z Rolety.
Myślę, że pizzę zamawiałaś.
Tak. Może to babci już do śliki wziąć?
Dzisiaj?
A, dobra, fajnie, dobra.
Nie no, żeby nie płaciła na przykład od marca, dajmy na to.
Hehe.
To możesz, tylko że już będzie u nas mieszkała dzisiaj.
No nie, od marca na przykład, żeby nie płaciła już tam.
Okej.
Ale mam dobrą walkę.
<clears throat> A mamuś, mogę gdzie indziej mieć biurko?
Gdzie?
Tam, gdzie stała choinka.
No ale tam biurko musi być przy oknie, nie możesz siedzieć w takim ciemnym kącie.
Muszę. To jest fajne, jak się gra, jak jest ciemno.
No nie może tak być.
Muszę.
Nie? Każdy ma biurko przy oknie.
No, mhm. Każdy. No już to.
No, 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 To teraz klikamy kryształy.
No nie, ja nie gram na kryształy.
To ja se pogram.
To leć, ale rundę. I teraz ja wybieram.
Dobra, rundę. Ej, jakiś debil zdejmą seta. Aha.
Teraz ja wybieram. <laughs>
No dawaj.
Chodź na tą enchantowaną tarczę.
No nie, to jest nudne.
No to. No i lecę z chłopem, zaraz jeszcze raz wybieram.
To ja se pójdę na UHC.
No to zaraz pójdziemy na UHC.
A ja zaraz kończę odcinek, no to możemy sobie pograć jeszcze poza odcinkiem, nie?
Jakiegoś debila gonię.
Aha, rozłączony z Dowers 1. <laughs> Too many, too many packets. Got too many packets.
Tego debila coś boli. No nie no!
Serwer, a.
Cheater, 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 cheater! Przez tarczę mnie uderzył cheater, nie? Przez tarczę bije.
No właśnie ja też takiego miałem. To dawaj na jakiś inny serwer zaraz.
Nie, ja się na tarczy.
No ale ja i tak kończę odcinek.
No to idziemy zaraz na UHC.
Serio, nie chce mi się. Dobra, więc to było na tyle z tego odcinka, ja go kończę i.
No skąd on ma?